Dzisiaj, jak widzicie, mam sprzęt, którym się będziemy posługiwać. W dawnych czasach było o tyle łatwiej, że tym oszczepem zdobywało się pożywienie.
Pamiętasz te czasy?
Nie, ja nie pamiętam, ale w prehistorii tak było. Natomiast z czasem ta umiejętność przestała być ludziom potrzebna i teraz, żeby wykonać prosty rzut, trzeba sporo ćwiczeń zrobić, dlatego dzisiaj postanowiliśmy oszczep nie pokazać, tylko sam rzut, a dojście do właściwego rzutu przez systematykę ćwiczeń.
Czyli najpierw porobimy sobie troszkę ćwiczeń. Po tych ćwiczeniach zrobimy challenge. Poza oszczepem mamy też kilka rekwizytów, które nam pomogą w wykonaniu tego challenge'u, żeby szanse były równe.
Oszczep układamy sobie na dłoni w poprzek i zsuwamy, aż dwa palce dotkną osznurowania i na nim się zatrzymają. I to jest prawidłowe trzymanie oszczepu na takiej dłoni. Z oszczepem się biega, oszczep jest na wysokości głowy, gdzieś ciut wyżej niż ucho i po odprowadzeniu grot przy oku. To jest pozycja, którą powinno się pilnować. Pierwsze ćwiczenie takie na wzmocnienie barku i same wbijanie się oszczepu to idziemy do przodu, ręka odprowadzona, może najpierw z dwóch rąk zaczniemy i ściągnięcie szybkie. O, teraz było najlepiej. To już to trochę siły poszło. Że teraz następne ćwiczenie, to co robiliśmy oburącz, teraz robimy jedną ręką. Pamiętamy, ręka wyprostowana, grot skierowany do dołu i jak najkrótszą drogą ma trafić do ziemi i się wbić. Prosta ręka i do przodu w dół. O właśnie, tylko starać się, żeby była pełny wyprost, żeby nie było zgięcia.
Się wbija.
Popatrzeć, czy gdzie jest grot. Grot ma być na wysokości oka. O, teraz było najlepiej. Znów trzymamy oszczep oburącz, ale odchylamy się do tyłu tak, żeby grot uniósł się do góry i z tej pozycji, wykorzystując mięśnie brzucha, staramy się dołożyć trochę sił, żeby oszczep nam się wbił.
Całkiem ci to wyszło, muszę <laughs> powiedzieć.
I jeszcze raz dla... Starać się to zrobić w miarę szybko. To jest szybkościowa
Ale tu jeszcze nie bierzemy pod uwagę odległości.
Nie, nie, to jest ćwiczenie. Robimy taki napięty łuk. Zaznaczył.
Nie wbiło się?
Nie musi się wbijać, ale zaznaczył, dziobem szedł. To nie zaznaczył.
Mój też zaznaczył.
Odchylić się. O właśnie, teraz no zaznaczył tak.
Zaznaczył. Czy możemy jeszcze to jak tam?
No to rzucaj. Odprowadzona, a bardziej się skręcić bokiem, żeby ten grot nie był tu daleko od siebie, tylko przy twarzy. Ha! Bił się bardzo ładnie. Grot ustawiony na wysokości oczu. Podnosimy nogę i teraz opuszczamy nogę na tartan i robimy taki napięty łuk i z tego łuku próbujemy wykonać rzut. Wejść biodrem pod tu.
Tu?
O właśnie. Tylko bliżej, bliżej. Tu ma być ręka nad tobą. Szybko było, ale bardzo płasko. Tu. To jest ten napięty łuk. Tylko podstaw. No, to już zaznaczył. Następne ćwiczenie. Ustawiamy się tak jak poprzednio, tylko teraz z tej pozycji robimy przeskok skrzyżny. To jest już część tego rozbiegu do oszczepu. Skrzyżny, hop i rzut.
Kamień.
Kamień trafiłem. Noga lewa z przodu, przeskok przez nią, ręka zostaje. No dalej, ale niestety nie zaznaczy. Ponieważ to jest część rozbiegu, ona powinna być, to jest końcówka, powinna być szybka, dynamiczna. Ten skok powinien skrzyżny być taki agresywny. Tu. O, teraz ładnie.
Niezaliczony.
Ale osznurowanie dotknęło.
My pierwszy raz robimy te ćwiczenia, także one nie są do końca wzorcowe, one mniej więcej pokazują, o co chodzi.
Czy ja pierwszy raz w życiu, w zasadzie drugi, bo tam początek był.
No ja już parę razy robiłem, ale też w tym roku za wiele jeszcze nie robię. Już czuję łokieć boli. Dlatego zawodnicy bardzo często to wygląda w ten sposób. Całe boisko ma do dyspozycji. Idzie skrzyżny rzut. Idzie dalej za oszczepem, zbiera go skrzyżny rzut. Pach. Idę po oszczep. Dochodzimy do końca i to samo tu. Ustawiamy, patrzymy, czy ręka wyprostowana, czy grot przy twarzy, skrzyżny i rzut. No to już ręka nie była za bardzo odprowadzona. Prosta ręka. Wyżej przy oku, tak. No, było lepiej. Skrzyżny.
Ha! Zaznaczył.
Bo rozbieg się zaczyna z oszczepem podniesionym nad głową i teraz trzeba też biec, żeby ten oszczep nam nie chodził w tej ręce. Więc zrobimy sobie przebieżkę, próbujemy pobiec. Jeszcze się nie musisz skręcać. Jeszcze na razie prosty bieg. I można na końcu nawet wykonać takie wyrzucenie tego oszczepu. Tu.
<laughs> Liczy się?
Nie.
<laughs> No ale się wbił.
Dobra, teraz pokażę wolno, jak przebiega cały rozbieg. Biegnę, to co przed chwilą robiłem, biegnę, dochodzę do znaku kontrolnego na prawą nogę i teraz zaczynam odprowadzać oszczep i się skręcać. Raz, dwa, trzy. Dochodzę do pozycji, w której robię teraz przeskok i wykonuję rzut. I to jest cała sekwencja. Raz, dwa, trzy, a skrzyżny. Umawiamy się, że na razie tam, gdzie jest taśma, to jest znak kontrolny, tam stawiamy prawą nogę. Czyli wykonujemy pełny rozbieg, Dochodzę na prawą nogę, ręka jest cały czas podniesiona. I teraz w ciągu trzech kroków mam się ustawić do pozycji wyrzutnej i wyprostować z tyłu rękę. Teraz robię przeskok i rzut. Idziemy na prawą nogę i tu zaczynamy odprowadzanie. Raz, dwa,
Teraz to przeskok?
trzy. Jeszcze jeden. O, i teraz przeskok.
I dopiero.
Chodzi o to, żeby nie było takie gwałtowne szarpanie się z tym oszczepem, tylko robimy to na trzy kroki. Raz, dwa, trzy. Jak najdalej odjechać z nim.
Ale czekaj, stąd jest raz, dwa, trzy i dopiero przeskok.
I przeskok. Tak.
Raz, dwa,
Raz, dwa, trzy. Tylko że robiłeś raz, dwa, trzy, ale ręka była cały czas tu przy uchu. A ty masz po trzecim kroku już mieć tu oszczep. I teraz tylko zostaje przeskok.
raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy, przeskok. O właśnie. Tu chyba spaliłem, tak mi się zdaje. Raz, dwa, trzy. No, zaznaczy. Raz, dwa, trzy. Bardzo ładnie. Zaznaczyło. Poleciało. Poczekaj, poczekaj tam. Nie patrzyłem, czy spaliłeś. Tego nie wiem, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli tam jest 25, tu 8, 33. 33 metry. 1-0.
Nie no, ale